Trzy najczęstsze błędy w pozwach o alimenty. Jeżeli jesteście ciekawi, zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Katarzyna Łukasiewicz, jestem adwokatką i pomagam ludziom sprawnie przejść przez rozwód. Jakie to są te trzy najczęściej przeze mnie spotykane błędy w pozwach o alimenty bądź w pozwach rozwodowych z wnioskiem o alimenty na dziecko? Po pierwsze, paragony. No, tutaj to jest w ogóle jakby cały czas takie e, pokutuje myślenie, że prawda, paragony są dowodem tego, jakie koszty utrzymania dziecka ponosimy. No to więc mówię, że to jest nieprawda, to już było, minęło i nie wróci. Sama zresztą jakiś czas temu na, chyba na swoim Instagramie opublikowałam takie, taki, taki, taki post o tym, jak to byłam świadkiem w Biedronce, jak pewna dziewczyna z dzieckiem zbierała paragony w tych kasach bezobsługowych, tych samoobsługowych właściwie. I no, podejrzewam, że to do pozwu o alimenty właśnie, bo kiedyś taki proceder kwitł, że ktoś dołączał do pozwu o alimenty, no chyba nie swoje paragony, bo wątpię, żeby można było jednego dnia kupić na jedno dziecko, przypuśćmy tam, nie wiem, siedmioletnie, dziesięć kajzerek i to dziecko te dziesięć kajzerek zje, prawda? A tutaj akurat się trafiły takie paragony, że to wychodziło dziesięć kajzerek, więc to można było łatwo tutaj deprecjonować przed sądem, powiedzieć, że to jest chyba niemożliwe. I właśnie tutaj ja już widzę, że to nadal króluje, te paragony nadal królują w tych pozwach o alimenty, niemniej jednak już coraz mniej i przestrzegam Was, jeżeli stoicie przed tym momentem, kiedy wniesiecie, złożycie pozew o alimenty, pozew rozwodowy z tym elementem alimentacyjnym, to proszę paragonów do pozwu jako dowód nie załączać. Do pozwu natomiast można załączyć jako dowód faktury, czyli imienne do, dowody poniesienia tych kosztów utrzymania dziecka. Każdy sklep jest zobowiązany wystawić na nasze żądanie, które oczywiście musi być zgłoszone przed rozpoczęciem dokonywania zakupów, na nasze żądanie wystawić fakturę na nasze dane, czyli imię i nazwisko. I oczywiście tutaj też powstaje pytanie, często mnie osoby pytają, czy to ma być imię i nazwisko dziecka? No nie, to może być imię i nazwisko no, tej osoby, która te koszty ponosi, czyli albo matki, albo ojca, no zależy, kto ten wydatek poniósł. Czyli wpisujemy na fakturze, prosimy, żeby nam dany sklep, dana instytucja, dana firma wystawiła tą fakturę na nasze dane. Tutaj śpieszę też wyjaśnić, że faktura wystarczy, że zawiera imię i nazwisko, adresu nawet nie musi zawierać i numeru N I P też przecież nie musi zawierać taka faktura dla osoby fizycznej, wystarczy nasze imię i nazwisko. Ewentualnie dowodami, bo już te paragony sobie wykreślamy z naszej głowy, ewentualnie dowodami mogą być jeszcze y, wydruki z kont, potwierdzenia, że ten wydatek ponieśliśmy z konta. Jeżeli z tego potwierdzenia, z tego druku, który nam z banku, z naszego banku wyjdzie, w sensie jak zobaczymy, to jeżeli sąd jest w stanie prześledzić, że faktycznie na daną, na daną rzecz, właśnie danej rzeczy, rzeczy to potwierdzenie dotyczy. Czyli przypuśćmy, jeżeli odbiorcą tego przelewu jest przedszkole, no to najprawdopodobniej tyle właśnie płacimy za przedszkole i taki dowód może być wystarczający dla sądu. Albo jak płacimy za jakieś zajęcia dodatkowe, nie wiem, klub tęcza, tak? I już sobie drukujemy, że taki przelew tutaj na, na klub tęcza zrobiliśmy i sobie drukujemy i wyjaśniamy w tym piśmie procesowym, że ten klub tęcza to tam właśnie nasze dziecko się uczy tam judo <laughs> albo, nie wiem, baletu. Także czasami faktury, ewentualnie te potwierdzenia wykonania takiej transakcji z naszego systemu bankowego. To jest ten pierwszy błąd, czyli paragony. Drugim błędem, jaki ja widzę, jest to, że w pozwie o alimenty czy w pozwie o rozwód z wnioskiem o alimenty wnosimy zawsze o to, aby drugi rodzic partycypował w kosztach utrzymania dziecka pięćdziesiąt na pięćdziesiąt, czyli tylko w pięćdziesięciu procentach. A tutaj mało osób wie o tym, że my jako ten rodzic wiodący, ten, który się na stałe tym dzieckiem opiekuje, powiedzmy codziennie, taką po prostu codzienność, to się nazywa często tutaj w fachowej literaturze rodzicielstwo wiodące. Więc ten rodzic wiodący zazwyczaj wnioskuje o pięćdziesiąt procent tych kosztów utrzymania, utrzymania dziecka, które skrupulatnie sądowi wyliczył i przedstawił, udowodnił, tak? I przypuśćmy, wychodzi nam, że taki tam Jasiu Kowalski, to jego koszty utrzymania tamtego siedmiolatka to jest tam przypuśćmy dwa i pół tysiąca i my wnioskujemy w pozwie o tysiąc dwieście pięćdziesiąt złotych od drugiego rodzica, aby w pięćdziesięciu procentach w tych kosztach utrzymania tego dziecka partycypował. I to jest poprawne z tym zastrzeżeniem, że osoby, mam wrażenie, nie wiedzą o tej zasadzie, że to niekoniecznie musi być pięćdziesiąt procent, dlatego że czasami zasadnym jest w, jakimś, w jakichś sprawach, aby wnosić nie o pięćdziesiąt procent od drugiego rodzica, aby wnosić na przykład o siedemdziesiąt procent, o osiemdziesiąt procent nawet. Ym, udało mi się kiedyś taki pogląd przeforsować i sąd przyznał osiemdziesiąt procent, przyznał, że ten drugi rodzic musi płacić z tych dwóch i pół tysiąca, o których przed chwileczką wspominałam, osiemdziesiąt procent z tych dwóch i pół. Dlaczego? Dlatego, że ten rodzic wiodący stale, codziennie opiekuje się dzieckiem, jego nakłady na tą opiekę, takie osobiste, osobiście świadczone, są większe niż tego rodzica drugiego. To są takie przy-, przypadki, kiedy ten rodzic drugi w ogóle się nie pokazuje, kiedy on spotyka się z dzieckiem bardzo rzadko, raz na miesiąc, nawet jeszcze rzadziej. W ogóle brak zainteresowania, brak interakcji z tym dzieckiem. I czasami wtedy można liczyć na to, że jeżeli to sądu przedstawimy, udowodnimy, to sąd no, pójdzie za naszym, za naszym wnioskiem i przyzna nam alimenty no, w wyższej wysokości niż tylko pięćdziesiąt procent z tej sumy, która nam wyszła. Czyli na przykład właśnie siedemdziesiąt procent, osiemdziesiąt procent. Także proszę pamiętać o tym, żeby się być może pokusić o takie rozwiązanie, że to nie musi być pięćdziesiąt procent kosztów utrzymania dziecka. Czyli nie zawsze po pięćdziesiąt procent. No i ostatni błąd, to powiedziałabym, że to jest taki worek błędów. W ostatni błąd, który ja często spotykam, jest to, że te kategorie wydatków, szczególnie jak osoby samodzielnie sporządzają pozew, te kategorie wydatków na dziecko są na przykład zbyt szczegółowe, czyli wyliczamy, ile płacimy za leki na taką chorobę, na taką chorobę, albo jeszcze za bułeczkę, za picie, za tamto, za owamto. Czyli szczegółowość jest wskazana, ale tylko do któregoś momentu. I, te, i, i ta szczegółowość może spowodować, że zamaże się sądowi taki ogólny obraz. Te kategorie muszą być takie w sam raz, nie za szczegółowe, nie za ogólne. To też nie może być tak, że my do pozwu, jak sądowi robi, przedstawiamy te wyliczenia, to my napiszemy tylko, nie wiem, trzy te kategorie. Jedzenie, edukacja yy, i, i, i nie wiem, co tam jeszcze, no jak to można tam rozbić, no, no nie wiem, jedzenie, edukacja i przypuśćmy rozrywka i kropka, tak? Yy, już abstrahując od tego, że często osoby też zapominają o pewnych kategoriach, to właśnie czasami je zbytnio uszczegółowiają, albo czasami zbyt uogólniają. Trzeba taki balans, taki złoty środek w tym znaleźć. I bardzo mi jest trudno, właśnie myślałam nad tym filmem i jest mi trudno to wytłumaczyć w takim krótkim tutaj nagraniu, jak, co to, co, jak to powinno wyglądać. Mogę ewentualnie tutaj Was odesłać, osoby oczywiście zainteresowane, do mojej strony, do mojego sklepu, gdzie ja zrobiłam takie narzędzie, taki kalkulator alimentacyjny, żeby właśnie, żeby każdemu pokazać, jak powinny te kategorie powinny wyglądać, jak taki dobry dokument powinien wyglądać, który możemy przedstawić sądowi. I tam właśnie zawarłam to, to taką moim zdaniem dobrą kategoryzację, nie za ogólnie, nie za szczegółowo. Ja tam nie pominęłam żadnej kategorii, no bo ja po prostu no, jestem z tym na co dzień, no to ja o wszystkich pamiętam. A niektórzy, no wiadomo, ten pozew alimentacyjny piszą po raz pierwszy i trudno na przykład im zapamiętać to, że dziecko na przykład jak idzie do innego dziecka na urodziny, to ponosi jakieś koszty z tym związane. No o tym zapominamy.
A to są koszty jakiejś tam jednak rozrywki dziecka. No, często zapominamy też o jakichś polisach, które płacimy na, na dziecko, tak? I to są dziecka polisy. Zapominamy też często o jakichś wydatkach związanych z mieszkaniem. No przecież dziecko musi gdzieś mieszkać. No tutaj od razu też zaznaczam, że ten kredyt hipoteczny to, to jest kontrowersyjna sprawa i pewnie na inny film. Natomiast jakby tym trzecim błędem są te kategorie, które tworzymy na potrzeby pozwu alimentacyjnego, które są za szczegółowe i zbyt ogólne. I tutaj Was odsyłam do mojego sklepu. No to narzędzie, ten kalkulator, nadal jestem z niego zadowolona, nadal na, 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 na nim właśnie konkretnie pracuję z moimi klientami. Także jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam. Zapraszam też do subskrypcji tego kanału, zapraszam też do lajkowania. No i oczywiście do zobaczenia w kolejnym filmie.